Nowości. Przynieśliśmy chłopakom trochę ciuchów, bo zimne noce są. Idę zobaczyć.
Siema wam. Siema. Siema.
Siema.
Siema. Przyniosłem wam ciuchy.
Tak?
Tak, ubierajcie się, chodźcie.
Dobrze. Ale to później, dobrze?
Kurwa, chodźcie. Nie ma później, bo ja wyjeżdżam.
Jest. Oj.
Chodźcie między kurwa. Chodź Adaś, bo ty jesteś najbardziej.
Ja trochę na chodzie jestem.
Tak.
Kaziu, tylko. Wiesz, słuchaj. Ojej.
Co?
Kurwa, padało, ty.
Tak, powiedz, co chcesz. Bluza,
Ja potrzebuję bluzę i spodnie. I tylko tyle. Bo ja skarpety mam i majtki mam.
dres, dresy,
O, właśnie. O. I dziękuję ci i ja już resztę już.
masz długa i podkoszulka chodź.
Dobra. Nie. Już wszystko.
Nie, podkoszulka. Tu są spodnie. Masz.
Dobra. Dziękuję.
Dobra. A te rzeczy?
I czekaj, to ja pójdę łysego obudzę.
Łysego nie ma.
Nie ma? A gdzie go wywiało?
Byłem u niego. Nie wiem właśnie.
Ej, poczęstujesz mnie papierosem?
No. To chodź.
Nie chcę mi się iść.
Masz to, weź to. Porozdajesz, dobra?
Dobra, ja tam podzielę. To co ja sobie, to sobie.
Masz. Tu są pełne torby. Cały burdel kupiłem.
Czekaj.
Czekaj. Już ci daj. I co tam?
A co?
Tu masz.
Wiesz, popiło się trochę.
Papier weź. No.
Nie, ja już nie.
Nie, masz się.
Ja tylko to i wiesz.
Macie się ubierać.
Ja nie chcę, wiesz, was naciągać na jakieś tam koszty czy coś tego, nie?
Ej! Co ty? Po 5 zł sztuka, 20 sztuk i chuj. I macie, ale macie się w co ubrać, co nie Adaś?
No elegancko, kurwa. Daj no zapalić, jak możesz, co? O, znowu, kurwa, ty, my nigdy nie przestaniemy pić.
Masz to.
Ojej. Nie.
To ja sobie jednego na zachy biorę, a paczka dla ciebie.
Ale
Masz, ja mam papierosy.
weź wyciągnij, jak możesz.
Aha, no mogę, czemu nie?
Weź, bo ja teraz tu ręce może... Daj nie.
No pierdolnij to na ziemię i chuj. A zajarajmy se szluga i chuj.
Nie no, nie będę tu na brudne kładł, wiesz.
No to, na reklamówek. One są czyste.
O, piwo wyjęło.
No to czyste ciuszki, świeże. Tam jest 10 podkoszulek, bluzki. Wybierz sobie, ubierz się, wybierz sobie, ubierz się i chuj. I później dopiero tego.
Ja sobie wezmę, która będzie mi pasować, dobra?
Mhm.
Pod koszulkę, bo...
Wszystko, to co tego podziel na tych, żeby był poubierać.
No... No. Ja ich kurwa...
Bo oni kurwa, myślałem, że łysy jest za łóżkiem, ale nie ma. <laughs>
A tu gdzie łysy kurwa był?
Ale jest dopiero 5 rano, kurwa, to gdzie on jest? Ani tam go nie ma, ani na dole. U góry też nie.
Ty, a nie ma jego tam?
Nie ma. Nie ma ani w piwnicy, no.
Byłeś?
Bo ja to pan wiem, że tam jest skrytka ducha.
To on spał kurwa, to ze mną spał kurwa i gdzie go kurwa wcięło?
No masz Kazika tylko koło siebie.
No to tylko Kazik jest.
No. A łysego nie ma. Pociąg mam o 7 rano.
Tak?
Mhm.
Gdzie lecisz?
Trzeci.
Tam do siebie.
Muszę tą moją odwieźć.
No i dobrze.
Bo ona to wiesz, taka jest kokaina, no.
Wiesz, ona nie zna takiego życia jak my, nie?
Mhm. A jak ja mam pin numer w hotelu?
A, słuchaj, Rafałek był, nie?
Był?
Chciał mnie nagrywać. Ja mówię, ty, wypierdalaj, kurwa.
Nie.
Ja do niego od razu, proszę.
Ja już rzuciłem filmy na pierwsze tego, nie?
No
To ej, ludzie są za nami.
i dobrze, kurwa.
Ludzie są za nami, bo on bo on widział, co jest 5.
Przychodź, słuchaj, przychodź.
Ludzie widzą, co jest 5.
A ja kurwa, ja do Rafała mówię, ty kurwa mówię, nawet mówię, nie dasz kurwa dla chłopaków, mówię, nawet jedzenia nic nie dasz.
Bo on mnie zaraz to rozliczał, wiesz o co chodzi.
A, dobra. Dziękuję ci.
No to mówię. Ja przyjadę za 4 dni spokojnie.
Dobra.
Tylko odwiozę to moją, wiesz.
Przyjedź i słuchaj, nie ma problemu.
I wtedy sobie już normalnie. Ty, ja tak za 6 kilometrów od kurwa Ełku są domki, co nie? Wiesz. Ja mogę cały domek kurwa wynająć na miesiąc czasu, ale przez miesiąc czasu musicie się ogarnąć. Bo jak będziecie to ciągły miesiąc, drugi, trzeci, czwarty, to kurwa, to wiesz, to kurwa mnie nie będzie, jak to mówiąc, stać kurwa na utrzymanie 4 maniek, co nie?
Nie, no to wiesz. No i ja ciebie rozumiem.
No, ale na miesiąc mogę wam poradzić. Bo to ze swoich kasy robię wszystko, bo to ja nic nie biorę z jakiegoś YouTube'a, sram na to.
To jak dasz radę?
Ja daję właśnie, dlatego sprawdzałem.
No.
Tylko żebyście się ogarnęli troszeczkę, kurwa. Ja tam was, wiesz, tak.
Ja ich ogarnę. Słuchaj, ja dopiero wyszedłem tutaj z póki, wiesz.
No, dlatego masz tu ciuchy. Ja nie mówię, że macie, kurwa, przestać pić od razu, bo tego się nie da zrobić.
Nie no, od razu to mi nie przestaniemy pić.
Ja znam życie, no ja wiem, no ja mówię, wiem, o, znam życie, no i dlatego to jest miesiąc czasu.
Jak ty byś mi powiedział, że ja mam teraz przestać pić, to wiesz co?
Tak, to karetkę zawołam przez blok, żeby padaczka czekała.
No, tak.
Na padaczkę.
Właśnie.
Dlatego mówię, to miesiąc czasu mamy. To chyba przez miesiąc można się zjechać.
Wiesz, no to przez miesiąc się ogarniemy.
Zjechać z bazy, z wysokiego C można zjechać.
Nie bój żaby.
Chuj, 2 dni przebolejesz, ale kurwa. Wiesz, po małym zejściowym.
Damy radę. Powolutku damy radę. Kazik!
Kazik! Ja to mam szybki sposób na to. Kazik! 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 Nie, to łysy. Chodź, łysy, ciuchy przyjechały, chodź. Masz wstać, bo kurwa mnie kurwa. Ty, to łysy, Kazik nie śpi z tobą, to łysy śpi.
To łysy śpi?
To łysy śpi. To masz łysego mi ubrać. Łysy. No to patrz, ciepłe ciuchy przyjechały. Światło włącz. No to mówię, ciuchy są. Kurwa. Nawet ubrać ich ciężko.
Na razie niech to wszystko leży, wiesz.
Masz.
No tak, no.
Później podzielę się.
Tak, tylko mówię, jak zobaczę, że nie ubrani na telewizji, to zobacz. <laughs>
Nie, ubierzę się.
No jak nie, kurde, tak.
I Kaziulek.
No jak chorował ostatnio, to kurwa.
Łyczek. Kaziulek łyczek. Łysy, łysy.
Kurwa, łysy. Ja się mylę z nimi, bo i ten jest ogolony, i ten jest ogolony.
<laughs> Łysy, stawaj na fajeczkę. Fajeczka, łyczka i spać dalej, bo dopiero...
Chcesz fajeczkę?
No a jak, on by nie chciał fajeczki.
Nie, ja tu miałem jedną chyba.
No, mówiłem fajeczka, wstaje.
O, zapalniczki mam.
No ale fajeczki nie ma.
Miałem tu dwie.
Masz zapalniczkę dla nas?
No jak nie mam?
Możesz?
Dwie nawet.
On ma. No, dwie.
Nie ma, bo mokre, bo na oknie położył to
Masz, łysy?
No, mokre, kurwa.
mokre, wiesz?
No to mam.
Jak mógłbyś?
Mam awaryjną.
Daj awaryjną jakoś.
Ja se...
O, mam dwie nawet, kurwa.
O. Nie, tamte mokre są.
Tak. Chociaż trochę światło.
To chuja nie przypalisz. Przypalisz?
Mhm.
Kurwa ty. Dobra, przypali.
Przeschły, kurwa, wiesz.
Kurwa, jak ja chciałem papierosa, to powiedziałem, że nie tego.
Łysy, łysy.
Ale...
Dzisiaj wyrzucasz te szmaty, co masz na sobie i tu masz kurwa pełno
Tak.
A, to dobrze, dzięki tobie.
ciuchów. Masz. Adaś poprzebiera, poubiera was. Bo ja wierzę w Adasia. <laughs>
Słuchaj, ja ich poprzebieram.
No mów. Mhm.
Nie bój się.
A gdzie, łysy, zgubiłeś Kazika?
A kurwa, gdzieś poszedł, ja nie wiem gdzieś, kurwa, gdzieś, kurde.
Już drugi dzień go nie ma.
Ty, jak go wcięło, to ja nie wiem.
Jak go wcięło,
No bo go
Ty, czy on nie...
chyba, kurwa, nie wiem gdzie
wczoraj nie było też
Czy
nawet,
cały dzień.
on...
a, nie mam pojęcia nawet.
Wiesz, gdzie on może być?
No.
Bo na Czeczeni my byli.
Mhm, byliśmy.
To nie było jego. I on może być na tym domku, co tam
U Maharadży. Aha, wywiózł go?
wywiózł.
Ale Kazika, po Kazika by przyjechał teraz? Tam cała banda była przecież.
No to mi kurwa i ten. I
Ja myślę, że kurwa u mnie w bunkrze kurwa pewnie siedzi.
Nie, byłem. I nikogo.
Nie, nie ma tam nikogo.
Nie, nie ma nikogo. Myślałem, że ty tam za kanapą leżysz, ale nikogo też nie znalazłem. Na dole byłem, nikogo.
To znaczy, kurwa, chuj go gdzieś go wzięło, kurwa, nie wiem, gdzieś po las, kurwa, to nie wiadomo gdzie.
Ty na dole byłem, też nie ma. No ale 2 dni, jak nie ma zioma na dzielni, to znaczy, że może coś jest. Kurwa, nie halo.
nie. Słuchaj, nie. On tam, on swojego chował.
Znajdzie się, kurwa, no, znajdzie się, kurwa, to prędzej czy później znajdzie i tak się znajdzie.
Słuchaj, nie kładziemy na parapet, bo znowu kurwa.
Ta, laje.
Mamy 3 paczki kurwa papierosów i 3 kurwa nam zamokły. Jak ten deszcz, wiesz,
No
No jo.
dopiero.
jak wjewał deszcz, no, to
Dzisiaj, godzinę temu też lał. Dlatego mówię. Chociaż...
To teraz trochę przywiało.
no.
I łysy, i słuchaj, ja mam w plecaku mam skarpetki, majtki i kurwa od razu się przebieramy.
Nie teraz,
No.
No
bo teraz to wiesz.
trochę później, kurwa, to się przebierzemy, kurwa.
Nie to, że się kurwa przebierzem, tylko kurwa ja ci mówię i masz się przebrać, kurwa.
Się ubierzemy. Się ubierzemy, no.
No. Tak
Nie po to nam kurwa kolega dał, żebyśmy my kurwa to wiesz, spuścili kurwa.
wyjebali. Tak, to są kurwa nówki ciuchy.
No.
No, to kurwa, dzięki to tobie, kurde.
Będziesz kurwa wyglądał jak człowiek, a nie.
Ja to sobie im zamawiam dresiki.
A jak pojedzie? A jak pojedzie na wiochę, kurde, to kurde, to ubrane, kurde, to
Samym kurwa, jak to mówiąc, nosił, to nie?
No i elegancko kurwa ty.
Kaucy zobaczę, to
Duże, małe, jak za duże to pasek. Nie wiedziałem, brałem jak leci. <laughs> Taśmowo.
No i dobrze.
o, a jak na wiochę pojedziemy, kurde.
Tak będziesz właśnie wyglądał pod tym względem wziąłem. Znowu się rozpadał.
Dobra, ty pijemy czy nie?
Nie, na razie nie chcę.
<laughs> No to Adaś sam sobie będzie.
Kurwa. Mówisz i masz.
Pojedziemy na wiochę, kurwa, do mnie, kurde, to wiesz, trzeba mieć, kurde, wygląd, kurde, bo co, kurde. No, no, popatrzał, kurde, że no, kurwa, szmaciarze, to
Masz.
nie jest, pada, synek.
Tak, żebyś, bo pada dzisiaj deszcz, to raczej żebyś nie latał, Adaś. Bo chuj latać w deszczu.
Ja właśnie wyszedł, kurde.
Ciepłe ciuszki się ubierzesz, napijesz, zapalisz sobie, zjesz.
Chodź pomożesz mi tylko, co?
No pewnie. Tylko dawaj, spalimy szluga najpierw, bo będziemy z papierosami latać.
Dobra.
Normalnie. Od razu i się inaczej poczujesz. Ja to samo.
Kiedyś byłeś na Wanicji? I zapytam ciebie.
Mhm. Tak.
Byłeś?
Mhm.
Miałeś to samo co my?
Identycznie. I znam życie dlatego.
No to i dlatego, wiesz co, ja ciebie szanuję za to. Naprawdę.
Bo to...
Dobra, nie ściągaj.
No chuj tam. Bo to trzeba wiedzieć, w czym się odnaleźć. Nie tak, żeby przyjść, nabrać, kurwa, i pokazać życie, kurwa, że jest wszystko...
<laughs>
Że jest bajecznie.
To nie jest bajka.
No, bo jakby to była bajka, to byśmy ją zaraz zmienili.
Słuchaj, ile byłeś?
4 ponad lata.
O panie, no to ja ci mogę roczkę podać.
4 lata.
To ja 8 byłem.
No, 4 lata i to wiesz, dużo.
No to możemy sobie pogadać.
No, kurwa. Każda noc spędzona na zewnętrznym, szukanie kumpli po nocach, wiesz, żeby się nawet...
Kurwa, a ja? Kurwa, szukanie kumpli po nocach, kurwa, żeby wypić, kurwa.
Ta, pod bramami, pod schodami.
A jak? Ty. I kurwa, pod monopolem, kurwa, przystanek, kurwa.
Miasto pod monopolem, kogoś zawinąć. A to no, parki, nie parki.
A jak?
<laughs> Wszystko, ty człowiek.
To ja wiem, kurwa. Zobacz, to ja teraz ziomka znalazłem.
To nie, to trzeba przeżyć, żeby wiedzieć, co się z czym i jak.
A nie, kurwa, przyjdzie, nagra, kurwa, wiesz. Da, kurwa, dla nich 20 zł albo nawet nie da. I chuj.
Ochłapło.
Ty, on chciał mnie nagrywać. Ja mówię, wypierdalaj. Do Rafała, nie?
Mhm. No,
Do ciebie nie powiem tego.
nie jest.
Absolutnie.
Nie, wiesz tam, ja to...
Tyś na mnie, to się nie gniewaj.
Co ty, spoko mordo.
Kurwa. Był?
Jak ja bym się obrażał za takie słowa, to co, to cipa się nie obraża.
Kazik. Kurwa, i dziwki się miało różne, kurwa, na banicji, bo były.
Tak, tak, tylko trzeba uważać było.
Tylko trzeba było uważać, żeby, kurwa, czegoś nie załapać, kurwa.
No, nie przynieść se z powrotem. Tak.
Ja przychorował, kurde, to muszę, kurde, odleżeć swoje i
No, ty chory jesteś wieczny. Wieczny student, tak mówią.
Wieczny student.
Dawaj się co, zbieramy, ubieramy?
Nie, nie.
Czy gdzie?
Się nie ubieramy, tylko weź i tutaj do tego kartonu, bo tutaj na tej podłodze jest mokro.
No.
trzeba odleżeć swoje i koniec, kurde, niestety.
O.
Dobra.
Jak przychorował, jak grypa chapnęła,
Tam na razie wszystko wrzuć,
No, to chyba padać nie będzie.
kurde, to
a my później wiesz.
no, to mi się kurwa przebierze, kurde. Przychorowałem trochę i to ostro, kurde, oj.
<laughs> Ostro.
I to ostro.
To dawaj łysy łyka wala, nie. Przyszedłem do ciebie z rańca w odwiedziny, bo to nawet jeszcze ptaki nie wstały.
Chodź, łysy.
No.
Nie chcę, nie chcę, nic, nic.
Łysy ojciec, łysa matka, łysy sąsiad i sąsiadka, wszyscy łysi się zebrali.
Na razie nie, nie, kurde, na razie nie, tylko nie,
Łysy, a ty się na mnie gniewasz? Ty.
Adaś, Adaś, może...
absolutnie, Adaś, kurde, absolutnie.
A jak to tutaj z gościami niezapowiedzianymi masz czasem?
Tylko muszę odchorować chyba swoje.
Takich kurwa niechętnych?
Było.
To może coś ci sprezentować. Na takich kurwa ludzi, co byś chciał ich odrzucić.
O, dziękuję.
No, bo tutaj na gościach nigdy nie wiadomo, co się dzieje, co nie?
Wiesz o co chodzi.
Tak, jak jebniesz, to wiesz, o co chodzi, to pogonisz, kurwa. No weź se, pilnuj, bo naprawdę to jest przydatne w tym kraju.
U nas, wiesz co, ja byłem w Holandii ostatnio i przed kryminałem, nie?
Mhm.
No bo no mnie teraz trochę czasu nie było. To wiesz, że ja w kryminale siedziałem.
Mhm.
Nie będę ci o kryminale opowiadał, bo słuchaj, to jest życie wewnętrzne.
Nie, bo to jest życie wewnętrzne.
Rafał mnie się pytał, weź opowiedz o kryminale. Ja mówię, słuchaj,
Tak, a po zębach byś dostał później na ulicy.
takich rzeczy się nie mówi, kurwa.
<laughs>
Bo jak mnie kiedyś, kurwa, spotkają, kurwa, na mieście,
To ci szczena przeskoczy.
to ja już wtedy, kurwa, nie będzie szczęki, kurwa.
Nie, to się zostawia w środku, tego się nie wynosi.
Słuchaj, to co tam jest, wiesz, ale powiem ci, miałem dobrze.
Hmm?
To tylko mogę tobie to powiedzieć. Miałem dobrze.
To dobrze.
Nie miałem źle. Trafiłem na eleganckich ludzi, poznałem i kurwa i sołtysów, i adwokatów poznałem, i takich różnych innych, tych, co naprawdę mają jakąś tam pozycję. I wiesz co? Ja myślałem, że ja piję.
<laughs>
Wiesz co? Powiem ci pod Bogiem.
No a to...
Ja myślałem, że ja piję. Jak oni mi zaczęli opowiadać, ty, co oni pili. Ja piłem kiedyś i denaturat piłem.
No ja bez, ale obeszło się bez, ale to, co trzymasz w ręku, to przeszło przez gardło.
No ja.
<laughs> I to w ilości.
Ale nie, ja piłem i denaturat i to...
Nie, nie.
Słuchaj, ty nie możesz mnie pogardzić, że ja denaturat piłem.
Nie, nie. Te...
Bo nawet lekarz mówi, co masz, kurwa, wypić tę, kurwa, ruską, kurwa, tak zwaną,
A, to... No.
to lepiej, kurwa, wypij, kurwa, setkę denaturatu.
F-16, tak? Mówisz?
F-16.
<laughs> Tak, no.
Wiesz, o co chodzi? No.
Paliwo rakietowe sobie wypierdolić.
Ja, kurwa, ja wolałem ten denaturat wypić, bo ja wiedziałem, że to... Ja wiedziałem, że to jest, kurwa, chemiczne. Ale słuchaj, ja se, kurwa, z kolor zrobiłem, kurwa, i chuj.
<laughs> Tylko że to psuje strasznie nery, wszystko wyciąga.
Te psuje, no.
Psuje, psuje. No, widać jest po duchu nawet, nie? Widziałeś ducha, kurwa. Żeby nie ostatni tam go nie odratowali, to...
Duch był u nas ostatnio.
Aha.
Mówi, o, czarnie wrócił na wości, kurwa, ty. Ja nie nazywam to wości, tylko ja na panicji byłem.
Mhm. No, bo to...
A panicja to wie, co to jest.
Tak, tak, no light. A to można nazwać, nie wiem co.
Te oni teraz wości nazywają, kurwa.
Bo to
Ja to słuchaj, ja i spałem i w tym pokoju, i tam dalej.
wszystkie można było.
Kurwa, wszystkie odwiedziłem.
No.
I na podwórku się spało, i pod drzewkiem się spało.
<laughs>
No co?
Ty, no było na pewno, no.
Było tak?
Kurwa, nie, gdzie niegdzie człowiek też padł, co nie?
Gdzie tam, kurwa, już nie dałem rady, kurwa, dojść, to chuj. Kładłem się i tylko psiarnia, kurwa, chuj. No dobra, czarny, jedziemy. Ja mówię już, kurwa, znowu na dołek. Jednego roku to wiesz co? Oni mnie, kurwa, ty. Spotkaliśmy, o, Kazik.
Łysy.
No, łysy.
Łysy. Łysy.
Łysy, wstawaj na pół godzinki. Mara.
Wstawaj, pogadamy, kurwa.
No, zajaramy sobie. Dawaj, łysy, bo ty przeziębiony, co nie?
Jak nie, kurde,
No to dawaj, posiedź z nami chwilę, a nie, to się rozgrzejesz.
ja ledwo drova układł swoje, kurde.
To się rozgrzejesz.
Chodź.
Się przytulił, kurde. Ledwo ja
Chodź. Ja się